G K S Jastrzębie przygotowuje się do ostatniego meczu w tym sezonie drugiej ligi. Już w sobotę przy Harcerskiej zmierzy się z L K S-em dwa Łódź, a z nami Konrad Gargul-Grobla. Konrad, dzień dobry.
Dzień dobry.
Na początku wróćmy do tego, co wydarzyło się w ciągu ostatnich kilku dni. Najpierw niesamowity mecz, Konradzie, w Siedlcach z Pogonią, wygrany cztery do trzech, później wywalczony jeden punkt po ciężkim starciu z Wisłą Puławy. Powiedz, jak ty oceniasz to spotkanie?
E, nie no, pojechaliśmy do Siedlc z założeniem, że, że wygramy ten mecz i potrzebne były nam te trzy punkty. E, drużyna pokazała charakter, do ostatnich minut walczyliśmy do końca i moim zdaniem zasłużenie byliśmy lepszym zespołem i wygraliśmy ten mecz w doliczonym czasie i sprawiliśmy taką niespodziankę w tej kolejce.
A Wisła Puławy, bo remis zero zero, ale na pewno dużo zdrowia zostawionego na boisku.
Tak, mecz też bardzo dobry, trochę moim zdaniem brakowało skuteczności, gdzieś tam wykończenia i, i, i co, no musieliśmy się podzielić punktami i wywieźli, wywieźliśmy z, z Harcerskiej jeden punkt.
Wiadomo, Konradzie, o co walczymy. Te cztery punkty dały nam wiele w kontekście tego, że tak naprawdę wszystko przed tą ostatnią kolejką i przed tym ostatnim meczem na, zależy od nas.
Tak, no wy, zespoły poniżej, ni, niżej w tabeli e, gdzieś tam przegrywały swoje mecze i dały nam gdzieś tam szansę, że, że patrzymy tylko na siebie, jak wygramy ten mecz, to, to po prostu mamy pewne utrzymanie i, i po prostu chcemy zdobyć te trzy punkty z L K S-em od razu od pierwszych minut dobrze wejść w mecz i, i po prostu to wygrać, nie patrzeć w tył. Nie, nie patrzeć.
E, rozumiem, Konradzie, drugi raz zmierzymy się z L K S-em przed własną publicznością. E, powiedz mi, jak ty wspominasz to listopadowe spotkanie, bo był to mecz trochę szalony.
E, na pewno nie chcę się wypowiadać, bo nie zagrałem w tym meczu, także, także nie, nie mam co, nie mam nic do powiedzenia.
Mhm. Ale gdzieś z boku na pewno widziałeś, pamiętasz.
Zostawili chłopacy serducho na boisku i mam nadzieję, że tak samo będzie teraz.
E, właśnie, czego spodziewacie się po rywalu?
Będzie dużo walki na pewno, bo, bo tak samo ich trener mm, powiedział, że, że chcą tutaj przyjechać po trzy punkty i dobrze zakończyć e, sezon. E, no jest to drużyna, która mm, buduje od bramki, nie boi się grać w piłkę i, i mam nadzieję, że będziemy gdzieś tam odbierać piłkę przy ich bramce i szybko kontrolować i strzelić. Trzeba strzelić po prostu jak najwięcej bramek, jedną więcej od nich i wygrać ten, ten mecz.
Wygrać mecz, no i pewnie też e, fajnie pożegnać się na koniec tego sezonu z kibicami.
Tak, jak najbardziej. Trzeba po prostu po trzy punkty.
Dziękujemy pięknie.
Dziękuję bardzo.